Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
Ale head.
Ło, dziś nie żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.
Dostałem, kurwa. Kurwa. A i tak mu dałem.
Patrzy się śmiało na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. A obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask. Czasy, terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż. A później wyrywasz i później wyrywasz, do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
On chciał plant na ciebie, wiesz?
No a powiedział coś, kurwa.
Wow, dziś nie żałuj sobie, wino lej, więc na duszy będzie trochę lżej, nie popłynie z głębi serca
Nie, nie ma sensu tam już jest.
Ale banie mu dałem.
śpiew tej wolności zew.
Wchodzę ci na.
To co popłaca człowieka wzbogaca, gdy jest sobota
Down?
B.
się baw.
Jest.
Kto tańczy i śpiewa, ten później oblewa, ulaniemu trzeba wino lać. Gdy pozna przyczynę, dziewczyna pozna przyczynę, gdy jej tu należy się bać.
No kurwa, kto daje takie flesze? Do kona.
Czasy, terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż, będzie zwariowana noc.
Wow!
Poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
One down.
Wow, dziś nie żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, niech popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew, tej wolności zew.
Drugi. Z kona. I wylas. O ja pierdolę, jaki syf.
Madziak, kozioł. Madzia Wasel.